Jak przejść chapter 8 w Piggy 1? Najpierw trzeba szukać niebieskiego klucza, albo już to będę robił. No nie tam jest. No bo już ma zielony. A to trochę, no nawet potrzebne tam jest. Bo wtedy nie otworzymy tamtego. Co? To mega szybko przyjdziemy. Zależy, czy jakaś baba stąd ma jakiś klucz. O, niebieski mam. W końcu otworzyło. Speedrunner. Okej. Mogę nawet sobie to zrobić. I mnie nie zabija na luzie. Zabiję ją i tak. Hi, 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 boy. Piggy. Nie mogę. Ale miał farta. Ja ją tak zabiłem, a Piggy chciała ją zabić. A miała farta ode mnie. Serio, tutaj była deska. To my będziemy przechodzić. Na luzie. No nie. Teraz się na mnie zemści. Na pewno. Ta Piggy.
Cyk, ja sobie to sam przejdę. Na luzie. Pewnie. Mnie nie zabije, spoko. To taki problem, że mnie może zabić. Trochę. Nie wiem, czy ona będzie chyba. To jest historyjka. Łatwo się przechodziło, prawda? Pyk. Super to było. Tak, cyk. To tyle na dzisiaj. Do widzenia i pa. Jutro będzie odcinek. Jakie mam skiny, a potem może jeśli mi się uda, będzie wiecie co? Pokazywanie moich skinów. No to pa.